Dlaczego każda ładowarka ELZAB EcoPower wygląda inaczej?
Dzień dobry. Dzisiaj podejmiemy kwestię ładowarek ELZAB, czym się między sobą różnią i jak wyglądało wdrożenie tych ładowarek na rynku polskim, chociaż nie tylko na rynku polskim, ponieważ jesteśmy eksporterem tych ładowarek na rynek grecki i na rynek węgierski. Zacznę ładowarki, od pierwszej ładowarki, którą wprowadziliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To jest stacja ładowania o nazwie C C City, posiadająca dwa gniazda o mocy dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Wykonana jest ze stali ocynkowanej i malowana. Montowana jest do podłoża zarazem, zarazem miękkiego, jak i twardego, czyli na kostce brukowej, asfalcie, betonie, bądź ewentualnie w strefie tak zwanej przy krawężniku, w strefie miękkiej, na, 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 na podłożu miękkim, do którego dedykujemy specjalny stelaż do montażu. Podobna stację, która takie same parametry nam zapewnia, to jest C C Wall z przeznaczeniem do montażu w tym przypadku na ścianie. C C Wall jest wykonana, wykonany ze stali kwasoodpornej inoksowej, malowanej również proszkowo, podwójne gniazdo dwa razy dwadzieścia dwa kilowatogodziny z możliwością ograniczania mocy do dwa razy jedenaście. I ta ładowarka, dlaczego została wykonana z blachy kwasoodpornej? Pokrótce mogę odpowiedzieć, że tutaj wpłynął na to dość mocno rynek grecki ze względu na strefę przymorską, gdzie pojawia się mgła słona i było dość duże zagrożenie, że w przypadku stali normalnej, standardowej, ocynkowanej mogą gdzieś tam nam pojawiać się wykwity na tej, na tej stacji. Stacja dzięki temu przybrała dość bardzo taki solidny wygląd. Dzięki temu mamy, my nie posiadamy jakichkolwiek obaw, że ta, ta, ta stacja, ta obudowa nie sprawdzi się we wszystkich warunkach atmos-, atmosferycznych. Stacja C C Wall ma możliwość również zainstalowania jako stacji wolno stojącej, ponieważ ma takie akcesorium jak, jak podstawa. Dzięki tej podstawie możemy ją zamontować w każdej strefie i zarazem przy ścianie, na ścianie, jak i wolno stojącą stację. A ostatnim takim typem, typoszeregiem stacji ładowania to jest są stacje domowe, to jest C C Home. C C Home o mocy szesnaście amperów, jednofazowa o mocy trzy przecinek siedem kilowata, trzydzieści dwa ampery siedem przecinek cztery kilowata jednofazowa i trójfazowa, ta dla bardziej wymagających odbiorców, jedenaście kilowatów. On, to są stacja, która jest wykonana z materiału termoplastycznego, z naszym dedykowanym sterownikiem produkcji ELZAB wewnętrznie, z monitorowaniem również prądów upływowych, prądu stałego, D-, prądu D C. Przy wzornictwie C C Home'a i C C Walla posiłkowaliśmy się firmą zewnętrzną, która zajmuje się projektowaniem przemysłowym. Dzięki temu skorzystaliśmy z doświadczenia takiej firmy, która przedstawiła nam kilkanaście różnych konceptów, z których wybraliśmy wzornictwo dla C C Home'a i C C Walla.